Modele telewizorów z roku dwa tysiące trzynastego seria F siedem tysięcy i F osiem tysięcy wyposażone są w podwójny tuner. Daje nam to możliwość jednoczesnego oglądania na dużym ekranie na telewizorze wybranego kanału i poprzez połączenie z telefonem zainstalowanie aplikacji, oglądanie dowolnego innego kanału na ekranie naszego smartfona. Jednocześnie możemy zmieniać poziom głośności w naszym smartfonie, jak i poziom głośności w telewizorze, lub też przełączać odpowiednio kanały. Kanał w górę lub kanał w dół zmienia nam odpowiednio to, co widzimy na ekranie naszego smartfona. Jednocześnie możemy w tym momencie oglądać ulubiony serial jednego z naszych domowników na dużym ekranie, a samemu, jeżeli jest to konieczne, wyjść do pomieszczenia obok i czy to na ekranie telefonu, czy na ekranie tableta z dziesięciocalowym wyświetlaczem oglądać dowolny inny kanał naszej telewizji. Działa to zarówno przy połączeniu telefon, telewizor, jak i tablet i telewizor, więc tutaj jakby wielkość wyświetlacza, rodzaj urządzenia zależy tylko i wyłącznie od użytkownika.